Cześć. Jeżeli od jakiegoś czasu obserwujesz mnie jako osobę w mediach społecznościowych, to z pewnością wiesz, że temat psychiki przedsiębiorców, foundera nie jest mi obcy. Bardzo często go poruszam w mediach społecznościowych, bardzo często towarzyszy naszej konferencji Founders Mind i tak samo jest w tym roku, jak i w każdej kolejnej edycji, więc zapraszam Cię też 18 października na Founders Mind. A teraz chciałbym nagrać ten wideokast, pokazać Ci, jak bardzo ważne i jak moim zdaniem kluczową dla całej organizacji jest psychika przedsiębiorcy. Tak? Sam jakby aktualnie chodzę do psychologa, widzę pozytywne zmiany związane z pracą nad samym sobą, pracą nad emocjami, tak? Bo te emocje to nie znaczy, że masz jakiś ból dźwigania codziennie firmy. To mogą być zupełnie inne rzeczy niezwiązane z samym biznesem, które gdzieś tam ciążą i te decyzje, o czym też będziemy tutaj rozmawiali, wiążą się z pewnymi komplikacjami z tym, co robisz na co dzień. Więc zapraszam Cię do kilku takich punktów i klamrą tego odcinka jest to, że wbrew pozorom szukamy różnych rzeczy, jak tu wystrzelić nasz biznes do góry, a zapominamy o najważniejszym narzędziu foundera, czyli psychice, obszarach związanych z głową, spokojem ducha. Jakkolwiek nie patetycznie to nie zabrzmi, to jest to bardzo, bardzo ważne. Dobra, zacznijmy od punktu pierwszego, który sobie tutaj przygotowałem, to pasja i wizja. Generalnie zaobserwowałem, że founderzy, którzy nie mają wizji na rozwój swojej organizacji, nie mają wizji swojej firmy, czyli tego, kim chcemy, jaka jest, że tak powiem, dalekosiężny plan naszej firmy, to te osoby bardzo szybko podlegają wypaleniu. Jeżeli nie masz skonstruowanej wizji swojej firmy, tego gdzie chcesz być za kwartał, za rok, za kilka lat, no to bardzo ciężko, bardzo szybko możesz się wypalić, tak? Może dzień obok dnia może być taki sam. Nie wiemy, dokąd biegniemy. Wiemy, że po prostu nasza firma ma nam zapewnić utrzymanie, ale nie poświęciliśmy wystarczającego czasu, aby dowiedzieć się tak naprawdę, gdzie chcemy się znaleźć z tą organizacją. Bez tego, moim zdaniem, bardzo ciężko jest o zajawkę. Uważam, autentycznie uważam, że pasja jest, czy w ogóle jakby zajawienie się tym, co robi firma, jest bardzo mocno powiązane z tym, jaką mamy na to wizję. Jeżeli nie wiemy, gdzie chcemy być za 3 lata, albo nawet krótkoterminowo, gdzie chcemy być do końca roku ze swoją organizacją, bardzo ciężko nam będzie nie wypalić się. Bardzo często funderzy dokonują złych wyborów, są bardzo wypaleni, czy nawet dokonują sukcesji w swoich organizacjach tylko dlatego, że nie potrafią podążać za wizją, nie mają jej dobrze stworzonej i po pewnym czasie uważają, że nie robią nic wartościowego, no bo jeżeli biegniemy za króliczkiem, <laughs> ale de facto nie wiemy, co dalej, nie wiemy, przychodzi ten króliczek, złapiemy tego króliczka i nie wiemy, co dalej, albo wtedy dopiero siadamy do kolejnego kamienia milowego, no to bardzo często jest to bardzo, bardzo skomplikowane, żeby wziąć i nie wypalić się, tak? Ja też widziałem bardzo mocno widziałem founderów, czy widziałem w sobie, że gdy nie było tej wizji, to dużo szybciej ulegało się znużeniu, tak? Kolejny ciężki dzień, kolejny stresujący dzień, tak? Kolejne problemy, kolejne wyzwania, którymi musimy się zmagać. I jeżeli nie wiemy, gdzie jest ta wizja, no to nie możemy dobrze funkcjonować, tak? Bardzo ciężko nam będzie zrobienie czegoś, bo jak właśnie, zwłaszcza jak się pojawiają te problemy, no to mamy dwa wyjścia. Albo po prostu rozwiązywać je, niekoniecznie z uśmiechem na twarzy, tak jak to mówią stoicy, ale po prostu je rozwiązywać, bo wiemy, że nasza wizja jest dalekosiężna i jeżeli nie rozwiążemy tych problemów tutaj, to nie dojdziemy tam, gdzie chcieliśmy pójść, albo i nie mając tej wizji przyjdą problemy i nas to po prostu uwali i bardzo mocno nas to będzie ciążyło. Kolejnym punktem odporność psychiczna. Uważam, że to jest element, który można nadzorować, który można wspierać. Partia nawyków związanych z naszym życiem codziennym, tak? Czy na przykład sięgamy bezpośrednio po wstaniu z łóżka po telefon i sięgamy i sprawdzamy skrzynkę pocztową i przygniatamy się od samego wstępu, od samego poranka, czy się przygniatamy informacjami, czy wręcz przeciwnie, jesteśmy w stanie to rozładować. Odporność psychiczną możemy nawykami, takimi jak, nie wiem, codzienne rutyny związane z żywieniem, ze spaniem, z aktywnością fizyczną. To wszystko wytwarza odporność psychiczną. Także to, jak się komunikujemy z naszymi podwykonawcami, czy dajemy im zawładnąć na przykład naszymi mediami społecznościowymi. Tutaj mam na myśli to, czy jeżeli w naszych mediach społecznościowych pojawi się, następujący komunikat, że Michał, co z tym i tym, to czy my odpowiadamy tą drogą, czy na przykład prosimy o przerzucenie komunikacji drogą mailową, tudzież na kanały firmowe, tak, no bo ta odporność psychiczna to też jest jakby umiejętność to bycie asertywnym, tak, jeżeli na przykład załatwiamy sprawy biznesowe na Facebooku, na Messengerze i potem w niedzielę sobie na przykład wchodzimy na tego Messengera, bo rozmawialiśmy tam z naszym znajomym, żeby się z nim umówić na przysłowiowe piwo i nagle zalewa nas poziom komunikatów biznesowych, no to to jest złe, tak, jakby ja systematycznie blokuję osoby, które przerzucają komunikację biznesową na właśnie kanały, które są dla, powiedzmy, albo grona najbliższych życia biznesowego mojego, albo po prostu są dla moich prywatnych potrzeb. I tą odporność psychiczną można będzie rozwijać w kolejnych punktach, kolejnych odcinkach. Natomiast chciałbym przejść do kolejnego punktu, który wiąże się z tą psychiką, to jest właśnie moim zdaniem elastyczność, tak? Bardzo dużo jest zmiennych w prowadzeniu firmy, zwłaszcza jeżeli ona jest jeszcze na początkowej fazie i jest ona nie do końca poukładana. Jeżeli mamy tą firmę, możemy ją mieć nawet de facto kilka lat, natomiast możemy mieć ją niepoukładaną, bo mamy niewyrobione procesy, mamy jeszcze niedoświadczonych współpracowników, mamy jeszcze jakieś rotacje, no to jakby to, co nam pomoże dobrze żyć ze samym sobą w tej organizacji, to jest elastyczność, tak? No bo elastyczność powoduje gotowość na zmiany, tak? Gotowość na życie w szybko zmieniającym się środowisku, a trochę z tymi firmami, zwłaszcza jeszcze nierozwiniętymi, niewykształconymi, jest to, że trzeba być elastycznym. To trochę jakby jestem ojcem, więc jakby trochę porównam to do wychowania dziecka. Jeżeli na przykład zaplanujemy sobie rzecz X z dzieckiem, no to musimy się liczyć z tym, że będzie trzeba ewoluować nasze plany, no bo zmiennością może być pogoda, może być nastrój dziecka, może być jego chorobliwość, więc tych wyzwań jest po prostu w pierwszej fazie rozwoju dziecka, tak samo rozwoju firmy na tyle dużo, że po prostu ta elastyczność pozwala nam na wiele rzeczy. Decyzyjność. Tutaj kolejny punkt, który gdzieś tam wpływa moim zdaniem mocno na psychikę, to oczywiście mówi się, że my musimy być bardzo szybcy w podejmowaniu decyzji i pełna zgoda, natomiast my musimy wyłapać ten balans między szybkość a trafność, tak? Jakby trafność decyzyjna moim zdaniem w idealnym świecie mogłaby być stuprocentowa, natomiast żyjemy w świecie nieidealnym. Musimy się liczyć z tym, że musimy podjąć czasami decyzję z określoną liczbą informacji. Nie mamy pełnej puli informacji, przez co nasze decyzje mogą nie być, że tak powiem, pełne i tutaj nie pełne, tylko nietrafne. I tutaj z pomocą na pewno przyjdzie nam to, że tworzyć taki model, w którym decyzje staramy się zrobić maksymalnie takie, które można się z nich wycofać. Tak? Jeżeli kontraktujesz się z podwykonawcą, to zadbaj o to, żeby ewentualny proces wyjścia z tej umowy był dla ciebie jak najłatwiejszy, tak? Bo bierzesz i wybierasz podwykonawcę, ale w jego interesie jest zabezpieczenie tego, żeby to było jak najbardziej korzystne po jego stronie, a twoim jest, żeby to było jak najbardziej po twoim. Oczywiście są procesy nieodwoływalne, typu zwalniasz pracownika i raczej dla morali i jednych, i drugich, i trzecich de facto, bo twoich pracowników też jest to, żeby to była decyzja nieodwołalna, żeby to było jak ucięcie i rozpoczęcie szukania nowego na jego miejsce albo zarządzanie tak firmą, żeby nic się nie wywaliło. Natomiast <coughs> ważne jest to, aby mieć to na uwadze, żeby większość naszych decyzji była tak, że możemy je cofnąć, możemy je zawrócić. To jest model mentalny, który pozwoli nam dużo łatwiej tym zarządzić. Kolejna rzecz to jest zarządzanie stresem. To jest super ważna rzecz w psychice, dlatego w psychice foundera, zwłaszcza w małych organizacjach, bo wraz z czasem po pierwsze ta odporność się podnosi, odporność na stres, po drugie jakby też firma jest bardziej poukładana. W pierwszej fazie dużo rzeczy związanych ze stresem wynika z tego, że nie mamy doświadczenia, jak prawidłowo poukładać organizację. Ja to widzę na przykład u siebie wraz z biegiem czasu. Pewne rzeczy mnie nie stresują, ponieważ mniej mnie stresują, ponieważ ja już ich po pierwsze doświadczyłem, po drugie staram się, by firma w kolejnych obszarach swojej działalności była bardziej profesjonalna, bardziej dorosła i tutaj na pewno to pomaga. Zarządzanie stresem, każdy tutaj moim zdaniem powinien mieć jakiś własny zestaw czynności, które go w tym które mu to ułatwiają. I tutaj znowu trzeba wrócić do rutyn, bo rutyny na pewno pozwalają nam zarządzić stresem. Po pierwsze, rutyny powodują, że tych sytuacji stresogennych będzie mniej, bo mamy pewną przewidywalność w działaniu i pewne doświadczenia, że po tej rzeczy następuje ta rzecz i to jest jedno. A po drugie, jakby rutyny pozwalają też nauczyć mózg pewnych zachowań, to też, ale pewne rutyny mogą przyczynić się do tego, że jesteśmy mniej zestresowani, chociażby to żywienie, o którym wspominałem. Żywienie jakby jest niedoceniane, żywienie, ruch i sen są niedoceniane, albo uważamy, że to jest tak łatwe do osiągnięcia, że nie trzeba o tym non-stop nie trzeba tego non-stop powtarzać, że wiele osób po prostu nie potrafi na tych trzech polach, na tych trzech najłatwiejszych aspektach, które najłatwiej poprawią naszą kondycję psychiczną, nie potrafią nimi zarządzić, tak? To jest ciekawa sytuacja, bo materiał ten nagrywam o 7:40. Spać poszedłem o 21:30 wczoraj. Oczywiście myślę, że tam do 30 minut proces usypiania mi zajął, więc pewnie koło 22 usnąłem. No ale to znowu jest rutyna, którą bardzo mocno teraz pilnuję. Co prawda nie, proces całego zaśnięcia nie był idealny, no bo na przykład wypiłem wczoraj piwo, a wiadomo, że alkohol nie pomaga nam, nawet jak nam się wydaje, że śpimy bardzo dobrze, to nie pomaga nam. No i tutaj bardzo, bardzo mocno to ułatwia takie rutynowe podejście do tego zarządzania stresem. Inną rzeczą jest też to, że warto wyrobić sobie nawyk, jak reagujemy na wiadomości, które mogą się przydarzyć, tak, typu mail, bo najczęściej do nas złe komunikaty przychodzą mailem, wypowiedzenie klienta, jakieś pisma i tak dalej, i tak dalej, przychodzą do nas mailem, więc jakby ja mam procedurę, że po godzinie którejś tam, gdzie nie jestem w stanie dobrze zareagować, do 12 czytam maile, które potencjalnie mogą być stresogenne. Po pierwsze, w razie czego jestem w stanie do wieczora, do pójścia spać, rozładować ten stan. Po drugie, ja jestem w stanie jeszcze zareagować tego samego dnia. Jeżeli na przykład mail przeczytam o 11, 12, to jestem w stanie jeszcze zadzwonić, wyjaśnić i tak dalej, i tak dalej. Później no, robi to komplikacje, no bo każdy ma nas jakieś obowiązki, każdy ma jakieś swoje zadania i może to po prostu skaskadować na pozostałe czynności i wywalić nam całą procedurę, całe te nasze nawyki często też. No i to jest właśnie to, że jakby stres powoduje to jest bardzo duży test dla ciebie, dla organizacji, czy jesteś w stanie dokończyć dzień w ten sam sposób i do jutrzejszego dnia dołożyć rzeczy związane z rozwiązywaniem tego problemu. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest po prostu komunikacja. Komunikacja jest bardzo ważna. Tutaj mówimy o zarówno zewnętrznej, jak i wewnętrznej, do klientów, do partnerów i tak dalej, ale też wewnątrz, bo to też jakich słów używamy do słów, jakimi kanałami się komunikujemy, jaka jest procedura komunikacji, czy nie mamy tendencji do na przykład unikania trudnych wiadomości, bo to też jest ważne. Współpracownik się pyta, czy opłaciłeś daną fakturę, a ty na przykład ignorujesz tą informację i nie odpowiadasz na to, czy to zrobiłeś i ten współpracownik ma problem, bo nie wie, co odpowiedzieć. Natomiast powiedzieć, że nie, nie opłaciłem, nie opłacę tego w najbliższym czasie, bo nie mamy na to środków, zapłacimy to w pierwszym możliwym terminie. Przynajmniej pracownik wie, co odpowiedzieć. Podsumowując, mam nadzieję, że ten zbiór takich punktów pomoże Ci trochę lepiej zastanowić się nad psychiką u siebie. Być może potrzebujesz ten materiał wysłać do C-level manageru, bo wśród osób zarządzających konstrukcja psychiczna jest bardzo podobna. Konstrukcja psychiczna moim zdaniem w bardzo dużej mierze bierze się z odpowiedzialności. Jeżeli ktoś ma odpowiedzialność za coś, no to mózg zaczyna pracować, zaczyna się przejmować, zaczyna się martwić i to jakby jak go ułożymy, jak go nauczymy, jak poukładamy swoją organizację, ale też jak poukładamy naszych współpracowników, zwłaszcza wyższego szczebla psychicznie, to też będzie miało wpływ na nas, tak? Jeżeli oni dostaną jakiś problem na twarz i będą, jak przysłowiowa galareta, dygać, to też się odbije na nas i też się odbije na naszej psychice. Dlatego warto dbać też o kluczowych, a właściwie wszystkich pracowników w organizacji, aby praca ich nie przygniatała, aby ta psychika, żeby to zarządzanie tą psychiką miało miejsce. Dzięki za wysłuchanie tego materiału i do usłyszenia już niebawem.